Witajcie serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, jest ze mną Robert Maruszak, witam cię serdecznie.
Cześć, witam. Witam wszystkich.
E, no akurat relacja nagrywana, także operator się zmienił.
<laughs> No, zobaczymy, jak to nagra.
E, Robercik, na spokojnie chwilkę się nie widzieliśmy, pewnie już odpocząłeś, chociaż też nie miałeś za bardzo po czym, bo, bo ten ostatni twój pojedynek na Wotore nie był tak strasznie wyczerpujący, natomiast minęło troszkę czasu, na chłodno, e, możesz wrócić do tego pojedynku z Szymonem Szynkiewiczem i go podsumować.
Yy, niedosyt. Na pewno tak już jak w największym skrócie, jaki tylko mogę, bo nie chcę się rozwijać. Już rozwijałem się tyle razy. Przegrał, bo odeszła mu ochota na, na, na dalszy pojedynek ze mną, a nie kontuzja. Przeanalizowałem, ostatnio dostałem jakiś materiał z Wotore, które w takim naprawdę dużym yy, zwolnieniu pokazywały, jak to wyglądało. Nawet rozmawiałem ostatnio z, z kolegą, który był w narożniku, z Marcinem Wasilewskim i on to samo przeanalizował, tak jak ja, że tam wszedł jeden jakiś podbródkowy, drugi sierp. Może gdzieś tam było oko zakaczone, ale to nie był powód do tego, żeby skończyć y, tą walkę tak szybko. Lekarze go dopuścili, tylko że on nie chciał walczyć, tak? On chciał walczyć dopiero ze mną kilka godzin później, jak już byliśmy na, na afterze, tak? Nagle on się przypomniał, że on chce się bić, że on chce ze mną rewanż. Oczywiście nikt pewnie tego rewanżu nie ma, jak nie da mu wtedy, kiedy jest walka, on nie chce, nie chce dalej się bić, więc bez sensu. Szkoda, bo niedosyt jest. Rozkręcałem się, nie rozkręciłem, dlatego czekam jak najszybciej na następną walkę, żeby mógł więcej pokazać.
Nie dali się rozkręcić. Słuchaj, piękna sceneria, ten teatr szekspirowski. E, naprawdę fajnie to wyglądało, naprawdę fajnie to, to, to Wotore przygotowało. E, czy ty zostajesz w Wotore i w Wotore będziesz chciał toczyć następne pojedynki, czy, czy też myślisz o innych wyzwaniach?
Znaczy ostatnio po Wotore, mimo że nie pokazałem się tak, jak ja bym chciał się pokazać, dostałem kilka fajnych propozycji, ale, ale nie powiem o nich. Na razie no, poczekam na finalizację rozmów i jeśli już będę miał, to wtedy jak się zobaczymy, to porozmawiamy.
Nie, jak najbardziej. Ja dopytam tylko, czy to są walki na gołe pięści, czy to są generalnie M M A, czy, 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 czy K jeden na przykład?
Ogólnie walki na, w M M A, ale też ostatnio pojawiło się i wczoraj, i parę dni temu walki na gołe pięści.
Okej, no to dużo, dużo innych tematów nie ma, także sobie kibice gdzieś tam mogą po, e, podokładać.
Ale to akurat y, federacja z zagranicy, nie z Polski.
A, okej. No to tym bardziej ciekawie. E, Mariusz Wach. E, wczoraj mieliście seminarium z Mariuszem Wachem. Mariusz Wach też jest wzmocnieniem, jeśli chodzi o Wotore. E, Znacie się, lubicie się na pewno, ale taki pojedynek byłby bardzo ciekawy.
Yy, dla mnie tak, tylko że ja bym mógł się bić z Mariuszem, ale na zasadach Wotore, a nie na zasadach, bo Mariusz trochę na innych zasadach, chociaż pytając mnie, pytają mnie dziennikarze po, po, po walce na Wotore, z jakim zawodnikiem chciałbym się bić, to pierwsze co wskazałem Mariusza, to bardziej ze względów medialnych. Fajnie by było się bić z takim gościem, który jest, no kiedyś był w czołówce świata, jeśli chodzi o pięściarstwo. <clears throat> Bił się z najlepszymi, ale Mariusz no niestety będzie się bił, tak jak wczoraj z nim rozmawiałem, bił się w małych piąstkówkach, tylko i wyłącznie na pięści, żadne gołe, bo mówi, że ma na tyle już słabe ręce wycieńczone tym pracą w boksie, że mógłby tam mu się uszkodzić, więc chyba nie bardzo będę mu szukał jakiegoś zawodnika takiego bardziej medialnego niż ja, żeby to ładnie wyglądało pod Wotore, a nie takiej stricte sportowej.
Czyli Wotore trochę wychodzi ze swojego takiego schematu, gdzie, gdzie jednak te zasady są blisko ulicy, a tutaj będą e, takie wyjście i ukłon w stronę kibiców, że te po prostu zasady trochę jak w freak fightach będą, e, będą dostosowane do zawodników.
Myślę, że chyba wyjątek zrobią tylko dla Mariusza, nie? Bo reszta będzie takich zawod- będzie takich walk, jak była wcześniej. No ale to chyba dobrze, nie? Tak jak kiedyś Pudzianowski rozreklamował K S W, tak, przychodząc do sportu, o których nie miał kompletnie pojęcia, tak myślę, że teraz Mariusz Wach, wchodząc do takiej federacji jak Wotore, no przez niego będą wszyscy o niej słyszeć, może będzie lepsza oglądalność i finansowo może będzie lepiej. <laughs>
Życzymy, żeby te wszystkie rzeczy się złączyły. Słuchaj, sam nawiązałeś do Mariusza, więc, e, więc zapytam się, czy byłeś zaskoczony tym, że, e, że znokautował Michała Materlę, który jest, no, nie ukrywajmy, legendą i, i, i bardzo mocnym nazwiskiem i lubianym przez kibiców w Polsce.
Pewnie ja i większość widzów, którzy to oglądali, byli bardzo zaskoczeni. Próbowałem analizować tę walkę, dlaczego tak się stało. Bo to nie stało się dlatego, że Mariusz jakiś stał się nagle, wiesz, zajebistym zawodnikiem. Tylko myślę, że, że Materla y, trochę zaspał, trochę uśpił się, może być zbyt pewny siebie, tak? Bo na takiej klasy zawodnik nie powinien dać sobie na tyle ustawić, żeby zostać trafionym jednym ciosem. On go fajnie, nie wiem, albo ktoś fajnie gameplan poukładał, żeby przytrzymać go tym lewym, prawy uderzyć sierp, tak? A potem znów lewy i taki podbródkowy. Ja na jego miejscu, albo osoby, jakbym stał u niego w narożniku, to bym, biorąc pod uwagę różnicę masy ciała, doświadczenia, to bym chodził, tak? Chodził, kąsał go delikatnie, Nie stałbym w miejscu, nie poszedł na wymianę z tak silnym gościem, albo na pewno nie przyjmowałbym tych ciosów na gardę. To by było bez sensu. Więc nie wiem, dlaczego tak się stało. Czy to dekoncentracja, czy nie wiem, czy może jakiś zły dzień, bo to też głowa musi zagrać w, w danym momencie walki. No nie wiem, no ja byłem zaskoczony. Tak jak ty pewnie i większość osób. No ale dobrze, no zasłużył na to, no jak udało mu się ucelować yy, Materlę. Bardziej jestem teraz ciekaw przy tej różnicy wagi Mamed, jak będzie wyglądał z walką i czy do takiej walki dojdzie.
A czy ty byś właśnie widział Mariusza w takiej walce z Mamedem, czy wolałbyś go zobaczyć właśnie z De Friesem, bo, bo De Fries sam chce, chce takiej walki z Pudzianem?
No tak, ale to przewaga umiejętności parterowych jest tak kolosalna, że to nie wiem, czy to miało być jakiś większy sens. No, jedyne co yy, widziałbym w tej walce, to jakiś tam lucky punch, który gdzieś tam by poleciał. No ale myślę, że De Fries jest tak doświadczonym zawodnikiem, że nie mógłby sobie na to pozwolić. No dałbym mu jeden procent z dziewięć, ze stu na to, żeby mógł coś tam zrobić w tej walce, ale w Materli też mu nikt nie dawał, więc jak chce wyjść do walki z De Friesem o pas i liczyć na to, że a może gdzieś tam się uda właśnie tego prawego cepa albo podbródkowego uderzyć yy, i wygrać, to okej. No ale to ten jeden procent tylko.
Wiem. Ja generalnie, ja osobiście, jeśli, jeśli jak już to wolałbym go zobaczyć właśnie z De Friesem, bo, e, bo jednak uważam, że Mariusz gdzieś tam zbliżając się do końca kariery, to fajnie by było, gdyby, gdyby o ten pas miał okazję zawalczyć.
Nie, no pewnie, fajnie. No na pewno lepsza walka niż z, z Mamedem, który ma ogromną przewagę, Mariusz ma ogromną przewagę siły i, e, i masy, ale
No ale jednak Mamed nie, nie, nie stoi w miejscu tak jak, tak jak Michał, tak? Mamed jednak jest bardzo mobilnym zawodnikiem i tu, tu ciężko byłoby go właśnie takim upolować e, tym hakiem.
no myślę, że chyba bardziej by był skupiony. Nie wiem dlaczego, bo trzeba byłoby się Mate- Michała zapytać Materli, dlaczego tak, co się stało, że się tak zdekoncentrował. Sam jestem strasznie ciekawy. Jakby ktoś kiedyś miał ochotę zapytać Materli, to na pewno bym chciał tego posłuchać, co się stało, że go tak uspał, tak? I że zaczął bić się z zawodnikiem, który miał przewagę, jeśli chodzi o siłę i masę, żeby takie ciosy przyjmować na głowę. Ja w wadze ciężkiej, jak już biję się z kimś, yy, nawet trochę mniejszym, tak? To w wadze ciężkiej nie przyjmuje się takich ciosów na gardę, bez rękawic, tak? To nie jest boks. Tych ciosów trzeba unikać, a jeśli ktoś jest taki lotny na nogach i ma takie doświadczenie jak Materla, to naprawdę mnie to zaskoczyło, że pierwszy coś przyjąłem na gardę, drugi z jakiegoś zero balansu, zero chodzenia na nogach, nie wiem. Nie wiem, dziwne to jest, no ale pewnie są jakieś czynniki, które nas wskazują, kiedyś fajnie bym się dowiedział. A jeśli chodzi, wracając jeszcze do De Fries,
Ale to jest cenna uwaga. Faktycznie tak pod kątem twoim trenerskim to cenna uwaga, że, że takich ciosów się nie powinno przyjmować w wadze ciężkiej, nie?
nie, no na pewno Pudziana, biorąc pod uwagę, analizując jego walki, E, ma te cepy naprawdę mocne. Kiedyś mimo swojej siły nie potrafił tego wykorzystać, a teraz ktoś dobrze nad nim popracował, jeśli chodzi o skręt bioder, jeśli chodzi o wyprowadzanie tego jednego cepa. Ten lewy dalej jest taki jakiś surowy, taki wolny, bardziej odpychający, ale po tym lewym odpychający faktycznie ten sierp jak już wejdzie, czy nawet ten podbródkowy na wyprostowanej ręce, to technicznie jest tragedia.
Tak.
Jeśli chodzi o, ale jest, no widać, że jest skuteczny, potrafi spiąć w ostatnim momencie tą, tą rękę. No jak było widać, Materla długo nie wstawał.
Skuteczne, skuteczne.
Bardzo skuteczne.
Eee... Dobra, no to wydaje mi się, że temat, temat, temat zamknięty. Eee, słuchaj, Robert, jesteśmy po walce Mateusza, też jestem po wywiadzie z nim. Eee, zrealizował gameplan taki, jaki mieliście. Jesteś zadowolony z tego jego występu z Alanem?
Jestem zadowolony, bo dużo trzeba było pracować nad jego głową, to jest po pierwsze. Wiesz, po drugie, no, nie da rady zawsze z, z, wykonać planu w stu procentach. Zawsze tam jakieś istnieją czynniki, takie jak stres, światło, otoczka, kibice, dany dzień, tak, niewyspanie się, odpowiednie jedzenie. Zawsze jak coś istnieje, jakieś ryzyko, że zawsze jakieś coś o czymś się zapomni, coś y, będzie chciał się zbyt mocno zrealizować. Tu mi się podobała ta pierwsza runda u niego, jeśli chodzi o analizując całą walkę. Pierwsza runda, ten spokój, który miał w walce, który fajnie ją przewalczył, nie podpalał się, nie, nie biegał za nim, tak. Druga sprawa, myślałem, że Alan, w ogóle miałem trochę inną wizję tego, jak mogło się walka potoczyć. Myślałem, że Alan ruszy bardziej pewny siebie będzie, ruszy bardziej do przodu, będziemy bazować na kontrach, więc dlatego ta pierwsza runda nie wyglądała tak, jak myślałem, tak? Bo myślałem, że Alan wleci ze swoimi uderzeniami, kopnięciami, bo naprawdę to jest dobry zawodnik. Technicznie naprawdę yy, analizowałem jego bardzo długo, jego walki, tak? Pod kątem technicznym, pod kątem tego, jak się rusza, pod kątem tego, jak wchodzi. Yy, I zaskoczył mnie strasznie, dlatego ja liczyłem, że to w pierwszej rundzie, jak będzie wpadał, będzie ukarany za każdym razem, kiedy tylko będzie wchodził ze swoimi ciosami i low kickami. No a wyszło tak, że uderzył, został ukarany i się cały czas cofał. Mówi, że głowa, no ale niestety, jak ktoś chce wchodzić do walki, chce wygrywać, no to musi być, zagrać wszystko.
No w dniu walki akurat ten, ten mental to jest pewnie osiemdziesiąt procent, tak, a nie nawet kwestia samych przygotowań.
Ale to wszystko narożnik powinien robić. Ja z Mateuszem przed walką jestem w krok w krok, ja go nie zostawiam od początku do końca. Nawet jak on ma jakieś wątpliwości, to od razu e, dyskutuję na ten temat z nim, e, bo on ma takie wahanie nastroju, tak jak większość zawodników, wiem po sobie.
Oczywiście. Kto nie był podczas Fight Weeku, gdzie jeszcze dochodzi element zbijania wagi, to nie potrafi tego zrozumieć, jak ciężki to jest czas dla e, y, dla zawodnika i jak ciężki to jest czas dla narożnika, który musi umiejętnie pracować z tym, z tym zawodnikiem.
Dokładnie tak. To jest, masz rację, że niektórzy sobie nie wyobrażają od, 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 od początku zbijania wagi, po, po wejście przed walką do, do szatni, po wyjście na rozgrzewkę i tak dalej. Tam trzeba cały czas zawodnika przekonywać, mówić mu. Nieraz mówić mu to samo, on zaraz zapomina. Tak? Nieraz mówiłem mu dziesięć razy to samo, on za jedenastym się pyta mnie o to, co pytałem ostatnie dziesięć razy. I dlatego bardzo ważnym elementem przy, podczas walk jest cały czas wbijanie do głowy zawodnika y, odpowiednie te schematy, wspieranie go mentalnie, tak? Wiem po sobie, bo ja takiego czegoś nie miałem. Trener uważał, że jak jestem kozak na treningu, wchodzę na sparingi, tam wszyscy, wiesz, wszystkich kładą, ale wszedłem i zostawałem sam. Wchodziłem na swoje walki, nikogo nie było obok mnie, wchodziłem do ringu, też szukałem za plecy jakiegoś wsparcia bardziej mentalnego, bo fizycznie byłem przygotowany i się paliłem. I kiedyś miałem taką walkę z Andryszakiem, bez żadnego sparingu wszedłem, zostałem sam, nie wiedziałem, co się dzieje, bardziej byłem skupiony na światłach reflektorach niż na samej walce. No i teraz jak już przygotowuję kogoś do walki, swoich podopiecznych już do tego nie dopuszczam. Jestem z nimi od początku do końca, aż do samej najczęściej wygranej, tak jak Mateusza. Zostawiam ich tylko do, od momentu, kiedy wychodzą do ringu. A tak to jestem od początku do końca, cały czas ich nastawiam, cały czas, żeby tam nie było jakiejś rozsypki w głowie. Ja te elementy muszę na tyle poustawiać ich w głowie, żeby podczas tego, jak mnie chwilę nie widzą, żeby to się nie rozsypało, bo wiem, że tak u niektórych jest, że jak wchodzą do ringu, nagle zapominałem, jak, zapominałem, jak to wyprowadzić lewy, prawy, tak? I się skupiałem na walce. A Mateusz, mimo że nie zrealizował dużo z naszego game planu, jeśli chodzi o parter, tak? Bo naprawdę ćwiczyliśmy go bardzo dużo. No ale to jest dobrze, że takie błędy popełniam, bo to jest nasza, będziemy mogli z tego wy, wyciągać jakieś wnioski. No i myślę, że po, po walce już ruszyliśmy z treningami i teraz będzie tylko lepiej.
Słuchaj, bardzo, bardzo fajne masz spostrzeżenia jako trener i, i fajnie, że nasi widzowie też mogą posłuchać właśnie takiej strony narożnika, jak to, jak to trochę wygląda e, od kulis. E, no nie tylko trenujesz e, Mateusza, e, jeśli chodzi o ten świat freak fightowy, jest też e, pan Jacek, który jest w mocnych przygotowaniach do, do swojej walki, jest też jego żona Joanna, mama Mateusza. E, jak oceniasz ich postępy, bo, bo nie da się ukryć, że Mateusz zrobił duże postępy pod twoim, e, pod twoim okiem.
Jeśli chodzi o Asię, tak zacznijmy od, już od końca, no to Asia dopiero zaczyna, tak? Asia zaczyna od kompletnego zera, chodzenia na nogach, te pierwsze ciosy i tak dalej, ale yy, Ma nazwisko Murański, więc jest mocno, ma taki mocny charakter i wiem, jak go wydobyć, jak trzeba, bo nieraz podczas, podczas treningu już jest zmęczona i tak dalej, ale odpowiednio zmotywowana potrafi jeszcze mocno uderzyć, nawet pod koniec już treningu zmęczona. No ale to jest jeszcze początek. Jeśli chodzi o Jacka, ja nie wiem, czy już można powiedzieć, chyba jeszcze nie, jak będziemy miał walkę, kiedy, jaki termin i z kim, ale
No, generalnie chyba jeszcze federacja tego nie ogłosiła, wszyscy wiedzą, ale, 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 ale jest to tak w formach, w formach domysłu jeszcze zostaje.
no to my też jeszcze nie będziemy Aha, no to tak czy inaczej już my już się szykujemy do walki, mimo że jest bardzo daleki termin, w przeciwieństwie do Mateusza, no tata jest mocno, mocno zdeterminowany. Myślę, że tak mocnego zawodnika, tak mocno zdeterminowanego jeszcze nie spotkałem, a do gali jeszcze czerwiec, lipiec, no jeszcze kilka miesięcy, tak, i, i bardzo, bardzo ciężko pracuje.
Czyli jest ten komfort czasu na, na przygotowania. Słuchaj, ja cię zapytam o to, jakie wyzwania e, spotykają ciebie właśnie trenując, e, jakie różnice można pewnie wysnuć, jeśli chodzi o różnice właśnie osób, które trenują jako freak fighterzy, a osób, które trenują zawodowo.
Yy, no czy staram się indywidualnie do każdego dotrzeć, jeśli chodzi o treningi. Yy, odpowie- znaczy największym problemem jest zawsze sparingi, tak? Jak ja mam poukładać się, yy, czy bić się, czy znajdować jakichś amatorów, żeby, nie wiem, żeby te sparingi, żeby pokazać tym, tym freakim, freakom, że, że są lepsi, czy jednak bić się z zawodowcami, no ale tam jest kolosalna przewaga, jeśli chodzi o umiejętności, doświadczenie i, i nieraz oni się palą, więc no, szukam tej równowagi i to jest największy problem, jeśli chodzi o zawód. Z zawodowcami jest o tyle dobrze, że obojętnie kogo tam wpuszczę, tak, oni sobie radzą, tak? Tak. Czy radzą sobie ze słabymi zawodnikami i od nich też można się nauczyć, z dobrymi, bardzo dobrymi i tak dalej. Jeśli chodzi o freak fightów, freak fighterów, to no, tam muszę uważać, żeby albo ktoś im nie zrobił krzywdy, albo ktoś nie chciał, nie, nie był na tyle zakompleksiony, żeby e, widział, o, widzę gościa w telewizji, on tutaj się wozi, że on jest najlepszy na konferencjach, to teraz mu pokażę. Więc muszę zrobić pełną selekcję tego, jak to wygląda. Jeśli chodzi o treningi, to, to bez różnicy mi, to, to, czy to jest zawodowiec, czy, czy freak fighter, oni muszą tak ciężko pracować. Wymagam od jednych i drugich tak samo mocno, żeby trenowali, więc treningi mocno, a sparingi to muszę przeprowadzać pełną selekcję.
Okej. E, też bardzo fajne podejście. Słuchaj, jak łączysz e, tą rolę trenera, która jest bardzo obciążająca czasowo, z, ze swoimi treningami, przygotowaniami, bo to, to nie jest łatwe.
Yy, tak, to nie jest łatwe, to po pierwsze, bo do...
Bo jeszcze czas dla, wiesz, prywatny trzeba znaleźć i tak dalej.
no właśnie, jak przygotowuję się do swojej walki i mam walkę ostatnio Mateusza, to nie miałem w ogóle swojego wolnego czasu, to po pierwsze, ale ja się bardziej stres... Ja tak naprawdę do Sienkiewicza to przygotowywałem się Nie tak dobrze, jakbym chciał, tak? Bo nie miałem na to czasu ze względu na to, że ja bardziej się stresowałem walką Mateusza i Krakowem i tym Alanem i z tym, że będzie bił się z zawodowcem, a nie jakimś tam freakiem, który głośno krzyczy, że jest najlepszy, tylko z gościem, który naprawdę potrafi się bić. Yy... I tak naprawdę to bardziej skupiałem się na walce Mateusza niż na, na swojej. Nawet po mojej wygranej walce to już się zastanawiałem od jutra, co wchodzimy, na jaki trening i tak dalej, niż na swoje wygrane. No bo nie chcę, żeby to butnie zabrzmiało, ale jestem na tyle pewny siebie i, i kurczę, sobie myślę, nie, nie przerobiłem tyle sparingów, ile bym chciał, nie porobiłem tyle treningów, ale sobie myślę, kurczę, no wiesz, ponad dwadzieścia lat ćwiczę ten sport, no czego ja się więcej nauczę? Zrobię trochę motoryki i wiesz, mogę bez problemu z bomby wejść i się bić, no. Wyszło tak, jak wyszło, udało się tak, jak się udało, no ale to ze względu na to, że no, bije się trochę lat, więc nie ten. Ale jak będę miał teraz jakąś walkę z jakimś równie mocnym przeciwnikiem, to już nie popełnię tego błędu, co ostatnio, będę musiał się skupić, będę musiał odłożyć trochę e, treningi personalne, znaczy zmniejszyć ich ilość na pewno i skupić się trochę na, na, na sobie. Już nie, nie ma.
Słuchaj, nie zdradzisz mi gdzie, ale, ale zdradź mi, kiedy ty chciałbyś ostatecznie tak na koniec pojawić się, e, pojawić się w walce.
Yy, to nie kwestia tego, czy ja bym chciał, tylko kwestia tego, czy zgodzą się na, na moje warunki, tak, jeśli chodzi o kontrakt, jeśli chodzi o finanse, wiadomo. I jedna propozycja jest w Austrii, jedna propozycja jest w Stanach, to zobaczymy razem z moim kolegą, yy, Wasylem, tak? Dostaliśmy propozycję bicia w takiej federacji w, na Florydzie, w Miami. E, ostatnio.
Piękna przygoda.
No, tylko zobaczymy, czy zaspokoją nas finansowo. <laughs> I jeśli, jeśli tak, no to wtedy, wtedy pojedziemy pokazać się, bo potrzebują ciężkich.
Dolar dobrze stoi także.
No, myślę, że chcą nas potraktować jako mięso armatnie, jak potrzebują ciężkich, no ale, ale, ale się zdziwią, bo będziemy tak przygotowani, że, yy, no, że będzie ciężko, żeby tam yy, nie pozostawić po sobie jakiegoś fajnego śladu.
To się, to się zdziwią, to się zdziwią.
A tutaj dostałem sobie propozycję na Babilonie, tak? Yy, no ale na razie musiałem ją odmówić, czekam na, na inne propozycje. Jed, nawet dostałem propozycję jedną, z, albo nie, nie mogę o tym mówić, z takiej federacji yy, freakowej, więc no, ale to sportowa walka, a nie, nie, nie ten, nie, nie żadnym freakiem i tak dalej, tylko dwóch sportowców miałoby się bić na tej gali.
O proszę, o proszę. No bo ty generalnie wydaje mi się, że nie wykluczasz tego, że, że, że skoro już jesteś w tym całym środowisku, że, że mógłbyś zawalczyć, natomiast pewnie warunek to jest właśnie walka sportowa.
Tak, tak, nie, nie żadne ten. Ostatnio dostałem propozycję bicia się na, w jakiejś federacja Robi galę w Dubaju i zaproponowali mi, czy się zapytali, czy bym chciał się bić. Ja mówię, kurczę, Dubaj, no pewnie, tydzień czasu spędzony tam, aklimatyzacja. I zaproponowali, a nie chciałbyś się bić z zawodnikiem takim jak Erko Jun?
O, mocne nazwisko.
Ale no nie, no ale to chyba w celebrytach i frikach. Ja bym wolał się bić ze sportowcem, bo tak myślę, że jako sportowiec Erko Jun. No i oczywiście zaraz zrezygnowali z tego pomysłu i szukają mi, bo... I tam zobaczymy. To jest druga sprawa, miałem to nie mówić, no ale koniec października Dubaj.
Super. No to słuchaj, ja ci życzę, żebyś sobie to fajnie wszystko poukładał, żebyś mógł połączyć e, twoje obowiązki trenerskie ze swoimi przygotowaniami, no i jak najszybciej, żebyśmy cię mogli zobaczyć, e, czy to u nas, czy to gdzieś poza granicami.
Ja też mam taką nadzieję, że pierwszą walkę u nas. Tylko też nie będę o tym mówił.
Dobra, nie zdradzamy, ale na pewno jak się coś dowiemy, to, to pierwszych was poinformujemy, bo pewnie przyjedziemy i zrobimy jakiś wywiad, albo może nawet lepszy materiał, tak jak ostatnio.
No pewnie. Na High League'u będziecie, tak?
Tak, widzimy się dzisiaj na High League'u. Słuchaj, na którą walkę najbardziej czekasz?
No myślę, że chyba na tą bardziej sportową, na Denisa i na Don Diego.
Okiem trenera, jakie mogą być predykcje w tej walce?
A nie wiem, jak Don Diego jest przygotowany z parteru. Wiem tylko, że w M M A, jak ktoś jest samym stójkowiczem, tam trzeba być zawodnikiem niestety kompletnym. Jeśli ktoś jest dobrym zawodnikiem stójkowym, a nie przykładał zbyt dużej uwagi yy, poza jakąś obroną przed obaleniami, yy, to może sobie nie poradzić. Ale ma charakter, Denis to samo, jeden i drugi nie odpuszcza, jeden i drugi jest twardy, wiesz, tam dużo może się zdarzyć. Oczywiście kibicuję, znam Denisa, więc kibicuję jemu, yy, ale to jest M M A, tam naprawdę może dużo być czynników, tam nie zagrać głowa, tam wszystko może się wydarzyć, więc yy, umiejętności mają duże, jeden i drugi. Yy, no i kwestia tego, jak będzie nastawienie w danym dniu, w danej minucie, w danej godzinie, yy, jakie będą podejście mieli, czy zachowają ten spokój, któremu nieraz Denisowi brakuje, tak? Do którego, do którego ja dużo przywiązuję uwagę, jeśli chodzi o moje walki. To staram się na luzie do tego wszystkiego podejść. Jeśli nie będzie spięty, to powinien sobie poradzić. No zobaczymy. Ten, który będzie miał lepszą predyspozycję, myślę, że w danym dniu, w danej godzinie, niezbyt mocno się podpali, ten sobie poradzi.
Ten sobie poradzi. Słuchaj, dziękuję ci bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że jak najszybciej się widzimy, a dzisiaj się widzimy na High League'u.
Bardzo ci, bardzo ci dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki bardzo.